Siemaneczko widzowie, z tej strony Wojtek, a dzisiaj ze mną jest brat.
Elo.
Ja dzisiaj witam po krótkiej przerwie od farminga, w ogóle od nagrywek. Dzisiaj mamy serię let's playową. No oczywiście na serii let's play ja dodam pieniądze, no bo jednak widzowie, seria let's play to będzie seria, w której będziemy po prostu testowali różne rzeczy w farmingu, takie rzeczy, nie? Nie będziemy żadnych takich większych, nie będziemy żadnych serii tu robili. Ogólnie dzisiaj chcę wam to wynagrodzić, że nie było przez tyle dni odcinków. I dzisiaj będziecie mieli dwa odcineczki. Będzie jeden odcineczek, będzie później, nie wiem jeszcze, czy z od Janusza będzie, ale może będzie. Dzisiaj będziemy oczywiście no, robili takie rzeczy jak zakupimy sobie przyczepki do przewożenia czegokolwiek. Ja sobie widzowie trochę tu przybliżę. Kupimy sobie przyczepki. Przyczepki, kupimy sobie przyczepki. Jakie? Tu mamy ogólnie przyczepę 100 tysięcy. Przyczepa. 44 tony i możemy jej dać to. Za 102. A, mamy za mało kasy. No, kupił nie taką drogą jakąś, żeby nie przesadzać. Może na przykład tą krampę albo tą Agroliner. Chyba. Tak się to chyba czyta. Za 80. Czemu mi dopłaca? Ja nie chcę dopłacać. O, normalne oponki. Dobra. 79,5 tysiąca. Ogólnie możecie napisać, jak tam u was w szkole. W sumie to niektórzy z nas nie chodzą do szkoły. Ja chodzę, bo jestem w czwartej klasie, a ci, co są w piątej, no niestety nie chodzą i tak no trochę się odzwyczaiłem jeździć wszystkim. Dobra, lecimy ogólnie do sklepu, widzowie. Nie wiem, czy wam nie wstawię dzisiaj po prostu filmu, który nagrałem 4 dni temu. Albo 5 dni. Nie wiem, widzowie, czy wam nie wstawię. Chyba wstawię, bo dzisiaj tak trochę rzeczy do roboty nie mam. Przyszłem ze szkoły, zjadłem obiad i mogę nagrywać. I siedzę przed nagrywkiem teraz z bratem, który siedzi koło mnie.
No.
Ogólnie widzowie, ja tak jadę tym John Deere'em, pomyślałem, że dzisiaj na spokoju mogę nawet 3 filmy wam wrzucić. Za to, że nie nagrywałem te 11 dni. Ogólnie mały plan zmiany po prostu będzie. Teraz będą odcinki. Teraz odcinki będą w takiej kolejności, że co drugi dzień. Najpierw będzie tak. Dzisiaj jest Let's Play. Let's Play to może będzie co tydzień. Jeszcze nie wiem, ale Let's Play to raczej co tydzień. Let's Playe to co tydzień.
Albo to takie luźne odcinki, że będziemy dodawać kasy, będziemy testować różne rzeczy, to nie jest jakaś seria. Ogólnie napiszcie w komentarzu, jak u was, bo mnie ząb boli.
Mnie też.
No właśnie, brata też. O, mamy moda na podczepianie wgranego tutaj. Myślałem, że go nie wgrałem. Muszę poczekać, aż się odpali. Ale dobra, nie chce mi się teraz tego wyłączać. Po prostu będziemy sobie kosić. Bo już 4 minuty filmu, ja dopiero do sklepu przyjechałem. Ogólnie widzowie, dzisiaj będziemy kosić sobie całe pole numer 3, czyli spore pole. Takim przyczepą to powinien całe skosić. No widzowie, PGR seria też dzisiaj pewnie wleci, bo dzisiaj już taki totalny rozruch, let's play, czyli tak luźna seria, nie wiem, czy to w ogóle się będzie nazywać jakoś, ale raczej nie, po prostu będzie gramy w FS-a. I później dzisiaj też wleci od Janusza, dwa dni i wlatuje. Może i robimy daily, nie wiem, jak wy chcecie, możemy zrobić daily. Dzisiaj może wleci PGR, jutro od Janusza, PGR od Janusza, PGR od Janusza i Brawl Stars. Nie wiem, czy Brawl Starsa też wam nie nagrywać co tydzień. A właśnie, miałem jeszcze kilku kupę rzeczy do zrobienia. Niby luźny dzień dzisiaj, bo wtorek, nie? Ale wtorki to są zawsze dni takie, wiecie. Drugi dzień tygodnia to wcale nie jest dobrze. Musi być ostatni dzień tygodnia, to wtedy mogę nagrywać. O, co jest? Widzowie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tak mi John Deere'a tam wygórki. Jak bokiem leci, patrzcie. Widzicie to, widzowie?
Ja widzę.
No właśnie, brat to widzi. Nie wiem, co się dzieje z tą przyczepą. Ale bokiem lecę, no normalnie. O, widzowie, czekaj, czy ja mogę?
Ta przyczepa musi być do niego za duża.
Czy ja mogę? No, to mogę podnosić. A, czyli to jest dobre do kiszonki. Ogólnie, widzowie, no jednak muszę sobie kupić podkładkę. Przepraszam, jeszcze nie kupiłem sobie podkładki. Ale kupię sobie. Oczywiście napisane, gdzie można kupić fajną podkładkę pod myszkę. Jakąś taką niebieską, niebiesko-czerwoną, bo to są moje dwa ulubione kolory.
Albo diabła kupimy.
Dobra, wyjeżdżamy sobie kombajnem. Ja sobie go odpalam. I lecimy, moi widzowie. Ogólnie stąd będzie... No nie będzie praktycznie problemu, żeby wyjechać, patrzcie. Wyjechano. Ogólnie co tu rośnie? Tu rośnie chyba jęczmień, z tego co pamiętam. Tak, ogólnie pobrałem... O, jakiś ciap-ciap nam przejeżdża koło okna. Ogólnie pobrałem se moda. I wy może tego nie widzicie, ale mi pisze tak. Powierzchnia pola numer 3 0,3 hektara. O, znowu jakiś samochód. Powierzchnia terenu 0,8 hektarów, 63 ary. No to jest fajne.
Fajny modzik, który wyszedł najpierw na LS Moda, później wyszedł na ModHuba, ogólnie jakaś nowa mapka. Może się spodziewać, wejdźcie sobie na kanał Riot Gplay, on robi takie, on zrobił film, że tam mapka jest tam w kilkunastu procentach już gotowa. No i ogólnie na ModHuba wyszłaby za jakiś miesiąc, bo wiecie, to tam nieraz musi z tydzień, 2 tygodnie poczekać, zanim to wyjdzie. Dobra, jasne, to po prostu widzowie... O, lag był. Jasne, to po prostu widzowie wyniosę tak super siłą. O mój Jezu. No, to było nierealnie, ale tu nie gramy realnie, widzowie. No, wiecie, tu nie gramy realnie. Dobra, widzowie, ja sobie to odstawiam. Pyk. Tu nie gramy realnie, tego nie widzieliście. Dobra, widzowie. Jedziemy. No jest to trochę wkurzające, ale dobra, wyjedziemy jakoś stąd. Dobra, odbijamy, żeby w te krzaki nie rąbnąć. Dobra, widzowie, tutaj nie gramy realnie, to wiecie. Ona od Janusza to gram realnie. Dobra, widzowie, rozkładamy się. Ogólnie już raz były żniwa robione na tej mapie. To jest Calsment Farm. Naprawdę mega mapa. Nie wiem, widzowie, czy naraz nie będzie też najlepsze mody do Farminga 22. No widzowie, nie, no jednak trzeba to powyłączać, bo tu mi się wszystko ten... Dobra, widzowie, zaraz, zaraz wracam. Dobra, widzowie, jestem po krótkiej przerwie, ale tak. Nie no, ja to wyłączyłem przecież. Teraz będzie git. Dobra, widzowie. Jedziemy. Ogólnie kosimy chyba na słomę, tak? Na słomę będzie kosić? A nie, no to dobra, to możemy kosić tak. Pokosimy sobie, tu jest gdzieś 8 minut. Nie, no kurde, widzowie, powinienem wszystko przygotować przed odcinkiem. Ale dobra, widzowie, pokosimy sobie trochę. Sypać sypie git. Mi się zdaje, że sypie git. Ja jeszcze, widzowie, mam jeden film do zmontowania. Ja cię. Muszę dodać na niego muzykę. Dobra, widzowie, zmontuję się. Za niedługo też będą jakieś poradniki do farminga. Widzowie, tu już trochę sypię. Więc widzimy się po cięciu, jak sobie nasypię trochę więcej zbiornik. Dobra, widzowie, mam pełny zbiornik i widzimy się, gdy będę miał drugi. Dobra, widzowie, jestem po cięciu. Ogólnie mamy drugi zbiorniczek. Jadę sobie wsypać. Ogólnie do kombajnu wchodzi 10 ton 500 kg. Ja nasypałem 10 ton 520 kg, ale to pewnie dlatego, że tam przez chwilę jeszcze musiłem. Dobra, widzowie. No widzowie, czy wy to kurde widzicie? Patrzcie! I boczkiem leci. Ja nie no, w zimę to trzeba tym ciągnikiem sobie przyczepą bączki porobić. Trzeba, no grzechem by było nie skorzystać.
No i dobrze, że leci bokiem.
No właśnie.
Będziemy mogli trochę polatać boczkiem. Ogólnie widzowie, tym akcentem kończymy ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym odcineczku. I oczywiście subujcie, łapkujcie, bo lecimy po 20 subów. Cześć!